Siema widzowie, witam was na drugim odcinku z szukania jajek. I jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek, a jeżeli go nie oglądaliście, to najpierw sobie obejrzyjcie tamten i potem obejrzyjcie sobie ten. To nie wiem, czy pamiętacie, a raczej pamiętacie, to właśnie zrobiliśmy dwa te etapy. Chyba dwa, jak nie dwa, to sorry. Ale to wczoraj robiliśmy, bardziej dzisiaj, wiecie, ale przed chwilą robiliśmy to. Ale, a dzisiaj robimy te dwa etapy. Więc zaczynam robić harda i od razu wam mówię, że to jest trochę szukanie jajek, a trochę nie, bo trochę wiem, a trochę wiecie. Trochę się zapomniało, trochę się nie wie, więc wiecie. Trochę będę szukać, a trochę nie. Yy, więc dobra, zaczynamy. I już widzę, że tu jest na fontannie. Te, o tym akurat nie pamiętałem, w sensie teraz mi się przypomniało, jak to zobaczyłem. Bo na YouTubie widziałem dużo, no bo już nagrywałem jeden raz to, ale to tam mniejsza. A więc yy, wiecie, to trochę tam wiem, trochę nie. Tu jest jajko, o tu jest. A o tym akurat w ogóle nie wiedziałem, o tym jajku. Więc mamy trzy na dwadzieścia pięć. Tutaj akurat wiedziałem. Wiecie, ten film jest głównie nie po to, żeby yy, ten, żeby się przechwalać na przykład, albo żeby pozbierać te jajka, tylko głównie jest po to, żeby wam pokazać, gdzie są, żebyście sobie mogli znaleźć. Więc dobra, dalej idziemy. I tu akurat pamiętam, że było na dachu i chyba w środku też było, ale nie jestem pewny. Więc sobie zobaczymy. Tak, jest w środku jajko. I dobra, szukamy dalej, widzowie. W sklepie nie ma. Tu na klubie, właśnie tu na klubie jest. Bo mi się coś kojarzyło, ale nie wiedziałem, na jakim etapie było to z klubem. Bo wiecie, ja też to nagrywałem, więc trochę już miałem znalezionych tych jajek. Właśnie z tego poziomu, więc wiecie. Tylko mi się ten film usunął jakby, dlatego nie mogłem tego wrzucić. Czekajcie, chyba w pralni było też, z tego co pamiętam. Tak, jest w pralni. Szkoda, że oni nie rozdają, no nie rozstawiają tego tak totalnie w randomowych budynkach, bo by było trudniej. Na przykład w takim budynku, z którego nikt nie korzysta, wiecie. Bo sprawdzamy sobie klasy. Nie no, trochę dokładniej by się przydało. Jeszcze tą otwieram. No. A, dobra, tu jest. No właśnie, o tym mówiłem. Wiecie, sobie tu posprawdzam trochę.
Em, teraz tu u góry zobaczymy sobie. Pamiętam, że tu w kiblu było, no właśnie jest. Chyba w szkole tyle było, ale ch- w sensie jeszcze chyba na sali gimnastycznej było jedno. I tak, jest tam. I pamiętam, że u pana Piotrusia piłką w to rzuciłem i się zebrało. Więc spróbujemy tak samo. Aha, nie trafiłem, dobra. Pana Piotrusia na filmie za pierwszym razem trafiłem, a widzę, że tutaj są jakieś problemy. Nie, nie potrafię. Nie, nie trafię tam ludzie chyba. Więc dobra, robimy dzikie wspinania się. Tam nie trafię. No jeszcze spadłem. Brawo ja. No jakim ja jestem inteligentnym człowiekiem, kurde. Dobra. Zebrane. Idziemy dalej. Szukamy. Gdzie są te jaja? Pamiętam, że było, ale nie na tym poziomie. Nie było przypadkiem w metrze jedno? O, właśnie. Jak coś ludzie, to z harda nie wiem dużo. Bo ja wiem właśnie dużo z tego, bo z, te, z tego szukałem z panem Piotrusiem, ale harda nie szukałem z panem Piotrusiem. Tam dwie albo trzy kryjówki widziałem. W sensie widziałem więcej, ale zapomniałem prawie wszystkie już. Bo mi widz pokazywał, jak nagrywaliśmy tamto na moim filmie szukaliśmy. Tu chyba też było. Nie, to nie na tym poziomie. Patrzcie, tam zobaczymy jajko. Więc dobra, idziemy tam. I tu chyba jeszcze było, ale nie ma. Więc dobra, patrzcie, tu macie jajko. Chyba było tutaj, ale nie ma. Więc się pomyliło troszkę. Wiem, że na lotnisku było, bo mi się teraz też przypomniało. Więc zobaczcie sobie, tutaj jest. Więc sobie jak podskoczymy, to się od razu zbierze, więc nie trzeba tam kombinować z drabinami jak coś. W motelu jest. Tutaj mamy już szesnaście na dwadzieścia pięć jajek. Więc idzie całkiem git. Tu chyba też było, z tego co pamiętam, ale to nie, nie na tym poziomie. Ale za to tu jest. Tak. Bo pamiętam, że tu pod kasami było mega dużo. Prawie pod każdą kasą. Tu chyba raczej nie. Ale za to tutaj jest. I takim oto sposobem już mamy dziewiętnaście na dwadzieścia pięć. A to już chyba git wynik, no nie?
Sorry też w ogóle, że ten film jest tak późno już po update'cie, było chyba trzy albo cztery dni, ale wiecie, bo tak to, to się to zazwyczaj tak fajnie jest, jak się od razu pozbiera. O, mam już dwadzieścia. Tylko że ja nagrywałem to tak, żeby było dosłownie, by było wtedy jeden dzień po update'cie, ale o, tu jest. Ale nie mogło być jeden dzień po update'cie, ponieważ no właśnie mi się te filmy usunęły. Nagrałem tak samo dwie części. Bo pamiętajcie, widzowie, że to jest druga część, więc jak nie widzieliście pierwszej, to tam na y, pierwszą idź, idźcie sobie zobaczyć te wcześniejsze. No chyba że nie chcecie tych wcześniejszych oglądać. Dla was to nie są jakieś odkrycia Ameryki. Ym. O, tu jest, widzowie. Tu jest, to akurat wiecie, wiedziałem, więc niestety ten. No i zostały nam dwa do znalezienia, których już nie wiem, bo się już zapomniało, więc chyba dobrze. Bo będę mógł poszukać sobie. Przynajmniej trochę zabawy z tego będę mieć. Ja sobie szukam te jajka, nie kurde, tak jak wiecie. Czekajcie chwilkę. Widzowie, słuchajcie, ja sobie tak jeżdżę po tym Brookhaven, tak szczerze nie mogę znaleźć. Więc wiecie, teraz będę chyba robić cięcia pomiędzy tym szukaniem. A czekajcie, bo tu chyba było, tylko nie wiem, czy znaleźliśmy. Znaleźliśmy, kurde. Więc wiecie, teraz będą cięcia pomiędzy tym. Sekundę temu cięcie zrobiłem, a tu jest jajko. Więc dobra, brakuje nam tylko jednego, więc wiecie, zaraz do was wracam. Słuchajcie, właśnie znalazłem tutaj w tym kinie jajko jest właśnie tutaj. Więc mamy, odblokowaliśmy teraz takie autko, które się prezentuje w ten oto sposób. Według mnie jest fajne. Tu, popatrzcie, jak się kliknie, to jest takie, więc kozackie mega. W innych kolorach wielkanocnych wygląda to tak. Tak chyba fajnie dość, bo mi się podoba to auto. Jeszcze tym bardziej, że te jajeczka można dać, bo jakby ktoś nie wiedział, to jeszcze jest takie samo dosłownie, to mniejsze. Jak coś, to mogę respić trzy auta, bo jestem na prywatnym serwerze. Tylko że tutaj właśnie jajeczek nie ma, więc o tyle są te lepsze te auta. Ale dobra, widzowie, to teraz będzie mega ciężko, bo przechodzimy do trybu. Czekajcie, bo zrobię dzień, bo jestem na prywatnym serwerze i mam admina. Więc przechodzimy teraz do najtrudniejszego jajka. Więc słuchajcie, zaczynamy ekstrem. Ekstrem, ekstremalnie trudny. trzydzieści pięć jajek musimy znaleźć, widzowie.
Więc dobra, bierzemy się za, za szukanie. Aha, i chcę też uprzedzić, że jeżeli bym podglądał z YouTube'a, to wiecie, nie mogłem znaleźć, a chciałem wam pokazać po prostu, gdzie są, więc proszę mnie nie zabijać. A więc tak, widzowie, jeździłem sobie tutaj i tutaj mamy pierwsze jajeczko i to akurat pamiętam z YouTube'a, że tutaj trzeba podskoczyć dokładnie w tym miejscu i tutaj wam się zbierze. Czekajcie. To jest tutaj jak coś, widzowie, tylko musimy chyba wyjść po drabinie. I jest, zebrało się. Mamy dwa na trzydzieści pięć. Jeszcze wam pokażę coś, co widziałem akurat na shortsach, ale to było, było takie, że akurat bym nie znalazł totalnie. Dwie takie kryjówki widziałem. I już wam pokazuję, o co z nimi chodzi. Dosłownie tutaj pod drogą, popatrzcie, tu trzeba łóżkiem przejść. Pyk. I tutaj jest jajko. Dobra, wyjdziemy, bo się boję, że jak zginę, to wiecie, to, że mi się zresetuje. I jeszcze druga taka kampa jest w tych tutaj takich, wiecie, tutaj się wchodzi od tyłu, czy tam, gdzie tam chcecie, wiecie, bo jest parę przejść. I tutaj tak, takie samo jest, że w ścianie. Ale dobra, mamy cztery na trzydzieści pięć. Już zaczynam tak samo wolnie szukać, więc wiecie, ja biorę się do szukania. A więc tak, w tym metrze, tylko w tym, co jest tutaj na spawnie, to jak wejdziemy tutaj, to macie tutaj jajeczko u góry i macie, i teraz mamy właśnie pięć na trzydzieści pięć i ja biorę się za dalsze szukanie, ale właśnie mi się przypomniała jedna kryjówka, więc tam jadę. A więc słuchajcie, musimy się udać tutaj do banku i tutaj macie pod tym, pod kasą, więc dobrze, pokazuję już Wam dalsze kryjówki. Właśnie sobie uświadomiłem, że przed chwilą jak szukałem, to tutaj zaglądałem, a przecież tutaj jest właśnie z tego poziomu, mi się zebrało przez przypadek, ale tutaj właśnie jest jajko, więc jak tam wejdziecie, to na pewno Wam się zbierze. A mi się w tym momencie przypomniała kolejna kryjówka, więc już Wam jadę pokazać. Bo wiecie, trochę tego wiem niestety, a chciałem poszukać na filmie. Ale no w ostatnim filmie, wiecie, szukałem tego tak własnowolnie i mi widz jeszcze pomagał, bo nie wiedziałem niektórych. Wiecie, więc tam się dużo działo na tamtym filmie, no ale niestety się usunęło. A więc tutaj macie w pudełku, a następna kryjówka to słuchajcie, jest w szkole, ale ona jest dość trudna, bo musimy tutaj wejść i macie tutaj takie zagłębienie. Tam jest u góry jajeczko i o dziwo ja to sam znalazłem, jak szukałem z widzami. To ja byłem mega zdziwiony właśnie wtedy. Że ja w ogóle byłem zdziwiony, że takie zagłębienie jest. Więc mamy teraz obecnie dziewięć na trzydzieści pięć, a ja wam pokazuję dalsze kryjówki.
Właśnie za mną jest następna kryjówka, czyli tutaj jajeczko było w tym krzaczku. Więc dobra, lecimy dalej. Widzowie, właśnie sobie tutaj jeżdżę i szukam tych jajek. I sobie zauważyłem stąd, że tam jest coś czerwonego na drzewie. I sobie się właśnie kapłem, że to jest jajeczko, więc mamy następne tutaj i mamy już w tym momencie jedenaście na trzydzieści pięć. Następne jajko, które niestety mi się przypomniało z YouTube'a, jest właśnie tutaj w drzewie pod szpitalem. Więc mamy dwanaście na trzydzieści pięć, więc dobrze nam idzie, ale niestety mi się przypomina bardzo dużo, więc wiecie, to nie jest taka prawdziwa zabawa. Za mną jest szpital, a tutaj właśnie jest też następna kryjówka, która jest w tym miejscu i tutaj. I dobra, lecimy dalej. Naprzeciwko mnie jest to coś sąd i te takie pierdoły, urząd. I właśnie tutaj mamy jajko i kolejna kryjówka jest w tym czymś takim, wiecie, yy, tym z grami. I tutaj jest kolejne jajko, tu było ukryte. Mamy w tym momencie piętnaście na trzydzieści pięć, więc nam jeszcze brakuje dwudziestu pięciu jajek, więc już malutko. Znaczy może nie malutko, ale wiecie. Na pewno już, no wiecie, już trochę tego ubyło, więc dalej pokazuję Wam kryjówki. A następna kryjówka jest u fryzjera tutaj. Więc spoczko. Kolejna kryjówka też jest tutaj w sklepie. Nade mną jajeczko, więc musicie podskoczyć. Mamy w tym momencie siedemnaście na trzydzieści pięć. A tu za mną są przy okazji dwa jajka, bo popatrzcie. W tym właśnie też mi się przypomniało, jak mi widz pokazywał. Jest tutaj w kartonach jedno. A drugie jest właśnie na dachu tego sklepu. I w tym momencie mamy dziewiętnaście na trzydzieści pięć, więc już grubo. A kolejne dwa jajka też się znajdują za mną, bo jedno jest tutaj na stacji benzynowej w tym miejscu, w tym oto miejscu. Takie jedno, ukryte tro-, troszkę nawet. No i tutaj ten, które powi-, według mnie powinno być na hardzie, a nie na ekstremie, ale mi to tam nie, mnie to tam jakoś nie przeszkadza, więc tak. Mamy dwadzieścia jeden jajek na trzydzieści pięć. Następne jajko jest w tym tutaj budynku, gdzie mamy kino i te takie różne pierdoły. I jest tutaj ukryte za tym. A więc dalej jest. Dwa kolejne jajka, nawet trzy, znajdują się tutaj w tych obrębach, ponieważ na statku, na jachcie mamy tutaj tajną bazę i w tajnej bazie jest jajeczko. Dalej jest jajko tutaj. Ja tu jak wychodziłem, to myślałem, że jajko tu jest, a to moje auto. Więc wspaniale. Ale dalej już tak przechodząc do tematu, jajko jest tutaj w tym domku. Tam, gdzie mamy tą taką nawiedzoną lalkę w tym pomieszczeniu tutaj nad toaletą. To mamy tutaj jajko.
I też jajko już Wam pokazuję, gdzie jest, bo jest też tutaj bardzo, bardzo blisko. Czyli tutaj sobie wjeżdżamy do tego takiego ten. Tu mamy coś takiego. Jest tutaj taka tajna baza, popatrzcie, która tak się otwiera i właśnie tu jest jajko i w tym momencie mamy dwadzieścia pięć jajek na trzydzieści pięć, więc nam tylko brakuje już piętnastu. Nie, co ja to gadam? dziesięciu. Więc wiecie, nam brakuje już dziesięciu jajek i yy, wiecie, kolejne jajko już Wam pokazuję gdzie. Tutaj wjeżdżamy sobie na te górki, prawda? I musicie tutaj iść, gdzie ja idę, bo to jest dość trochę skomplikowane miejsce. Nie wiem, czy ja to w ogóle tak naraz odnajdę. Więc jak zrobię jakieś cięcie, to znaczy, że nie mogę tego odnaleźć. Tak, wiecie, tylko wiem, że tutaj jest w tych regionach. W tych rejonach i popatrz, o, tutaj jest właśnie. I w tym momencie mamy dwadzieścia sześć jajek na trzydzieści pięć, więc już naprawdę dobrze idzie. Jezu, jakie to był kamień ten. Dobra, na dronach sobie polecimy. Więc ja lecę do nas... Aha. Więc ja lecę do następnego jajka dronem. Ale to nie jest jak coś jakoś wysoko czy coś. Tylko tak po prostu chcę sobie dolecieć dronem. Halo. Zepsuty jakiś ten dron. A ten? O. Więc widzowie, ja lecę i zaraz się z wami widzę. Słuchajcie widzowie, zauważyłem tu, że huśtawka się rusza, a jestem sam na serwerze, więc nie wiem, czy to jest normalne, ale takie to trochę creepy jest. Naprawdę. Patrzcie, jestem sam na serwerze. Ja nic nie robiłem, bo jestem w powietrzu na dronie przecież. Patrzcie, ona się nie przestaje huśtać, ona się tam huśta cały czas. Widzicie? Więc troszkę to było